Witam na 27. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Schiedam. Przedstawiam Państwu nasze szefowe.
Gabriela Misiewicz, szef sztabu.
Joanna Kasperek, zastępca.
Jak długo uczestniczycie w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, nie tylko jako szefowe?
Tutaj to jest chyba piąty finał, a drugi finał jako szef sztabu.
Ja trzeci rok, a drugi rok jako szef sztabu też.
Czy to potrzeba bardzo dużo pracy, wysiłku i od kiedy zaczęłyście?
Zaczynamy od września,
Nie, no w tym roku dałyśmy czadu już wcześniej.
<laughs> ale jest
<laughs> To jest tak na papierze od września, ale cały rok się pracuje na to, żeby to wszystko przygotować, bo te wszystkie nasze prace, które przyjechały z Polski od naszych zaprzyjaźnionych artystów, od Doroty Grochowskiej i jej przyjaciół, to już zaczęłyśmy w maju, szybciej nawet tak, w maju, tak, cały rok.
w maju bodajże już były pierwsze prace ściągane. Czyli pracujemy cały rok. Sztaby zagraniczne działają troszeczkę inaczej. Czyli my pracujemy wcześniej na to, żeby mógł się odbyć finał. W Polsce wszyscy wiedzą, co to jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. My, żeby przekonać Holendrów, żeby przekonać wszystkich do nas, tu musimy się pokazać, wykazać, oni muszą nam zaufać, więc pracujemy na zaufanie cały rok.
Czy miałyście pomoc, jeżeli chodzi o gemeente schiedamowskie?
Wszystkie pozwolenia dostaliśmy, więc gemeente było nam bardzo przychylne. Dostaliśmy zamknięcie parkingów na organizację namiotów, więc wszystko szło w dobrym kierunku.
Tak już Gemeente w Schiedamie już jest zapoznane z naszą orkiestrą tutaj.
Bardzo.
I w tym roku na przyjazd Bimera Club Poland na nasze BM-ki i Huzarii mamy tutaj specjalnie parking zarezerwowany właśnie przez Gemeente.
I huzarii.
Także wydaje mi się, że naprawdę Gemeente z nami naprawdę współpracuje bardzo, bardzo.
I to jest też te lata pracy, to jest 9. finał, który się tu odbywa.
Już mają do nas zaufanie, tak, mają do nas zaufanie, wiedzą, że ta impreza jest organizowana bez jakichkolwiek tam problemów i nie mamy problemów z załatwieniem już jakichkolwiek pozwoleń, tak?
Więc
Czy jeszcze możecie powiedzieć, jeżeli chodzi o wolontariuszy, czy przychodzą chętnie i ilu ich jest?
bardzo chętnie. Mamy około 150 wolontariuszy. Na oryginalnych identyfikatorach mamy 90, plus 60-70 osób. Zawsze to są identyfikatory, które są wewnętrzne, czyli wszyscy wolontariusze pracują jeden dzień dla siebie, dla dzieci, dla orkiestry i przychodzą chętnie. Warto pomagać.
Witam serdecznie, chłopaki. Moglibyście się przedstawić i jaka jest wasza rola na dzisiejszym finale?
Witam, Patryk z Beamer Club Poland. Jestem założycielem i prezesem klubu BMW.
polskiego za granicą, Belgia, Holandia, Niemcy, Francja, Wielka Brytania i tak dalej. <laughs>
Witam wszystkich, jestem Tomek z grupy motocyklowej Huzaria.
Jestem Jacek, też reprezentuję klub Husaria motocyklowy i wspieramy całą imprezę tutaj. To już drugi rok, kiedy to wspieramy. W tym roku mocniej uczestniczymy w tym wszystkim. Wzięliśmy pokojowy patrol na siebie i zapraszam wszystkich, których jeszcze tu nie było.
Co Was skłoniło do pomocy Wielkiej Orkiestry?
Głównie tutaj takim bodźcem uderzający była Aśka. Ona nas tutaj zaprosiła, jesteśmy tutaj drugi raz z rzędu, no i myślę, że chyba za rok też się pojawimy.
Super, dziękuję.
No ja tutaj głównie z Huzarią uczestniczę już drugi raz i będę robił to dalej.
Mam nadzieję.
A my jako Husaria stosunkowo niedawno powstał nasz klub. Jeździmy na motocyklach, wszyscy mają inne zdanie o Polakach. Tutaj postanowiliśmy to zmieniać. Chcemy, żeby nas postrzegali całkiem w inny sposób, że nie tylko jeździmy na motocyklach, nie tylko złe opinie o nas, ale staramy się to poprawić. W związku z tym uczestniczymy we dużo imprezach, które są zorganizowane tu w okolicach. A WOŚP jest takim głównym, który wszyscy i Holendrzy na to zwracają uwagę, i Polacy, i dlatego jesteśmy tu i będziemy.
Ja mam na imię Małgosia, bardzo mi miło Ciebie widzieć. Powiedz mi, czym się tutaj zajmujesz?
No, stoimy przy kole fortuny, ludzie kupują no, kręcenia sobie jedno bądź pięć od razu i wylosowują sobie jakieś fanty.
Powiedz mi, co możemy tutaj wygrać u Was?
Różne rzeczy, kwiaty, owoce, otwieracze, książki, coś, co jest od Jurka Owsiaka, oczywiście z Warszawy, różne różniste rzeczy.
Powiedz mi coś o sobie. Jak masz na imię przede wszystkim, przepraszam, że nie zapytałam na dzień dobry.
Mam na imię Kinga, mieszkam tu 10 lat w Holandii, od 3 lat jestem w sztabie w Schiedamie.
Czy będziesz z nami za rok?
Oczywiście, że tak.
No to siema!
Oczywiście. Siema!
Jak macie na imię i czym się tutaj zajmujecie na 27. finale?
Siema, Katarzyna Krzykawska, moja córka.
Siema, Jessica. Ja zajmuję się tutaj masażem. Zbieram pieniążki dla dzieci. Tutaj właśnie mamy moje stanowisko.
I chętnie pomagamy. Ja się zajmuję wszystkim. <laughs> Wszystkim pomagam, o wszystkim opowiadam i udzielam się jak mogę. <laughs>
Który jest to twój finał i czy pochodzisz z Schiedamu, czy z okolic?
Mieszkam w Schiedamie. Finał tu jest drugi, ale w Polsce też się udzielałam i córka też się w Polsce udzielała lata wcześniej. Robimy to z wielką przyjemnością. Mamy z tego zadowolenie i jesteśmy szczęśliwi, że możemy przyjść i tu uczestniczyć we wszystkim i udzielać się. <laughs>
Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny, za Waszą pracę i mam nadzieję, że będziecie dalej z nami współpracować.
Tak, z pewnością myślę, że w przyszłym roku znowu się zobaczymy.
Ja też bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Serdecznie pozdrawiamy. Siema.
Tutaj mamy przypadkowych gości, którzy są z nami. Ja bym chciała zadać proste, krótkie pytanie. Dlaczego z nami jesteś?
Jesteśmy tutaj, żeby pomóc dzieciom. Przy okazji nasz synuś też już pierwszy, no półtorej roczku, już ma ponad, półtorej roczku już będzie się uczył od półtorej roczku, jak pomagać małym dzieciom. A tutaj na Schiedamie jesteśmy na pierwszej takiej imprezie w sumie, więc zawsze byliśmy w Polsce, także troszeczkę inaczej to wyglądało. No i przeżywamy razem z wszystkimi.
Super, a powiedzcie mi, to jest wasz pierwszy raz tutaj w Holandii, prawda? Myślicie, że będziecie częściej?
No myślę, że tak. No już teraz myślę, że Kacperek będzie nas prowadził.
A ty zostaniesz wolontariuszem na przyszłość? Myślę, że tak. Dziękujemy wam serdecznie i miłej zabawy.
Co dzisiaj jest waszym zadaniem?
Naszym zadaniem dzisiejszym jest po prostu spędzać czas z dziećmi, tańczyć, śpiewać, aby dzieci po prostu czuły się z nami dobrze, żeby po prostu zająć te dzieciaki czymś.
Czy podoba wam się pomaganie na Wielkiej Orkiestrze?
Tak, oczywiście podoba, to jest najważniejsze, że to jest dla dzieci i będziemy jak najbardziej za tym, żeby co roku było i żeby jak najwięcej.
Jak długo już pomagasz?
Od 2 lat. W tamtym roku byłam pierwszy raz na Wośpie, w Schiedamie również. No i dzisiaj jest mój drugi raz.
A ty?
To jest mój pierwszy raz w tym roku.
Staram się uszczęśliwić dzieci, maluję im buźki oczywiście. Wybierają sobie, kim by chcieli być, jakie ich jest marzenie i staram się to spełniać.
Super, dziękujemy ci serdecznie i do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia.
Nazywamy się Overstay.
Powiedz nam, co tutaj robisz?
Od rana pomagamy, zbieramy do puszeczki, sprzedajemy owoce, kartonik za 5 euro, kwiatek gratis.
Super, powiedz mi, czy to jest twój pierwszy raz, dlaczego tutaj jesteś i jak to się stało, że tutaj w ogóle jesteś w Holandii, a nie w Polsce?
A w Holandii wiadomo pieniążki. A tutaj całkiem przypadkiem, bo chcieliśmy się właśnie zapisać do szkoły tutaj w tym budynku i trafiliśmy na panią Gabrielę i tak nas zaciągnęła do sztabu właśnie, do pomagania, a że jesteśmy za Wośpem, Góra Owsiak, to jesteśmy tutaj.
Czyli wielkie siema, dziękujemy pani Gabi za to, że nas po prostu tutaj zjednoczyła i do zobaczenia za rok.
Dokładnie, do zobaczenia.
Jedne z najbardziej zapracowanych kobiet tutaj w tym sztabie. Proszę nam się przedstawić przede wszystkim.
Dzień dobry, ja jestem Ania Nowak, to jest Małgosia Kubic.
Piękne ma pani imię, ja tak samo mam na imię.
Dziękuję.
<laughs> Proszę mi powiedzieć, jak długo już tutaj dla nas jesteście w wolontariacie?
Ja chyba piąty rok.
Ja chyba czwarty.
Czy będziecie z nami za rok?
Oczywiście.
Jak najbardziej, tej spodziewałam się odpowiedzi. Powiedzcie mi, czym tutaj się zajmowałyście? Czy byłyście bardziej z organizacji, czy byłyście przy jakichś stanowiskach?
Prowadziłyśmy licytację na górze, na sali gimnastycznej, prowadziłyśmy zabawy dla dzieci, bo w ogóle jesteśmy z polskiej szkoły tutaj w Schiedam i dlatego też przejęłyśmy funkcję zabawy z dziećmi, no i licytacja na sali gimnastycznej.
Wspaniale, powiedz mi jeszcze w takim razie, jeżeli macie polską szkołę dla naszych polskich dzieci, to powiedz mi coś więcej o tej szkole.
Nasza szkoła działa co drugą sobotę. Uczymy dzieci, mamy 5 grup, dzieci w wieku od 3 do 7 plus, czyli tak około 10-11 lat jeszcze mamy takie dzieci w grupie. Uczymy języka polskiego. Gosia? <laughs>
Uczymy języka polskiego, są zajęcia muzyczne, jest sala gimnastyczna, więc są różne zajęcia.
Atrakcje.
Czyli w takim razie można znaleźć coś dla najmłodszych, troszeczkę starszych, a rodzice przy tym wypiją kawę, tak?
Tak, tak.
Wypiją kawę albo pójdą sobie na zakupy.
Wspaniale. To co, polecamy?
Bardzo polecamy.
Bardzo polecamy.
I wielkie siema!
Siema!
To mój druh, jesteśmy połączonym sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie tobie tam się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar, chłodnącym te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat. Nie barwy, które niesie wiatr.
A jest z nami gwiazda X Factora polskiego i proszę przedstawić się, pewnie ją już wszyscy znają, natomiast możesz nam powiedzieć coś o sobie.
<laughs> Bardzo mnie zaskoczyło to, co powiedziałaś, więc nie, nie jestem gwiazdą X Factora, bo byłam tam 5 lat temu, więc to absolutnie nie, to nie jest gwiazdą, jestem na pewno nie z tego, bo to było dla mnie po prostu przygoda, która rozpoczęła moją w ogóle Karierę. O, <laughs> nie szkodzi.
Przepraszamy.
Nie szkodzi. Bo teraz jakby pracuję w teatrach muzycznych i z tego jakby żyję i dubbinguję bajki, także bardziej w tę stronę poszłam. Więc wolałabym, że ten X-Factor gdzieś tam został, ale nie z tego na pewno.
Okej, rozumiem. Powiedz mi, jak długo jesteś w Holandii i co się stało, że akurat w Schiedamie dla nas śpiewasz teraz?
Więc generalnie jestem tutaj od czwartku, bo przyjechałam specjalnie z Polski na 5 dni, żeby zaśpiewać tutaj koncerty właśnie w Hadze i tutaj. No i ucieszyłam się bardzo, bo poznałam Tomka Pokorskiego, który jest jednym z wolontariuszy tam w Hadze. <laughs> Wolontariuszy tam w Hadze i on poznał mnie w pociągu, jak jechałam właśnie z teatru, czy tam z castingu, nie pamiętam już skąd. I rozmawialiśmy w tym pociągu i mówiłam mu, że jestem w tym X-Factorze właśnie, jestem taka zmęczona tym wszystkim. I tak porozmawialiśmy i on się po 5 latach na Facebooku znalazł moje nagranie, co robię teraz, jakby, jakże cały czas to robię i jakby rozwijam się w tym kierunku. No i wtedy po prostu zaprosił mnie i bardzo się ucieszyłam, no bo mogłam przyjechać jeszcze z przyjaciółką, także już w ogóle fantastyczny tutaj jest, fantastyczni ludzie są tutaj i bardzo się cieszę, że właśnie to ja zostałam tutaj zaproszona.
My również się cieszymy, że tutaj jesteś. Natomiast powiedz mi, czy rozwijasz swoją karierę bardziej pod względem muzycznym, czy tutaj wchodzi bardziej teatr, dubbing?
Szczerze mówiąc, wszystko to łączę. Uważam, że jakby kończąc musical, bo Akademię Muzyczną w Gdańsku skończyłam właśnie musical, taki kierunek, że rozwijając się w tym kierunku muszę być dobra ze wszystkiego, i ze śpiewu, i z tańca, i z aktorstwa, więc starałam się wszystko to jakoś łączyć i dlatego bardzo się cieszę, że mogę pracować w tym zawodzie i że mimo, że muszę dużo podróżować, żeby jakby się jakoś utrzymywać, ale i tak, że mogę z tego żyć, bardzo się z tego cieszę.
A powiedz mi, czy to jest twój pierwszy raz dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Szczerze mówiąc, w Polsce już kilka razy śpiewałam na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, także ucieszyłam się, że mogę kolejny raz nie tylko zaśpiewać tutaj, to nie dość, że w Holandii, to jeszcze właśnie dla WOŚP-u kolejny raz, także bardzo się ucieszyłam.
Możemy liczyć na ciebie za rok?
Jak <laughs> ojej, dostanę zaproszenie, to bardzo chętnie, no bo wiadomo, w Polsce <clears throat> mogę być cały rok, ale śpiewanie dla WOŚP-u w Holandii jest bardzo fajnym wydarzeniem, także.
Może uda nam się coś zaśpiewać razem. I w takim razie zapraszam ciebie za rok. Pozdrawiamy serdecznie naszych widzów. Buziaki.
Cześć.
<laughs>
Witam Cię serdecznie na 27.
Witam.
finale. Jakbyś się mógł przedstawić i jaka jest Twoja rola?
A, Damian Franiak, witam serdecznie, prowadzę licytację szeroko. Prowadzę licytację tutaj na
Jak długo grasz już z orkiestrą?
27 lat.
A tu w Schiedam?
Tu w Schiedam będzie już szósty raz, siódmy chyba nawet.
Czy możesz mi powiedzieć, jak dużo ludzi przychodzi na licytację i czy jest zainteresowanie?
No, zainteresowanie jest ogromne, bo ogólnie Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy ludzie chcą pomagać tutaj. Co ja mogę powiedzieć? No ja jestem w sumie zaskoczony, że jest tak dużo osób, które przychodzą pomagać.
Czy masz nadzieję, że będzie się to dalej kręcić?
Znaczy jestem przekonany, że tak. Nie, co może stać na przeszkodzie, nie wiem.
Czy ludzie mają serce, jeżeli chodzi o kwoty do licytacji?
Oj tak, jak licytuję koszulki za 115 euro, no to są duże pieniądze, naprawdę. Ludzie mają ogromnie, no, bardzo duże serce, tak powiem.
Powiedz mi, czy będziesz w stanie jeszcze dalej nas wspierać i pomagać przez następne lata?
No jak najbardziej, chętnie. W każdym roku jest naprawdę fajna atmosfera i świetnie się tu wszyscy bawią przede wszystkim. No ale najistotniejsza sprawa to jednak to, że wspieramy wielką akcję, tak? To jest zakup sprzętu do szpitali, które tego najbardziej potrzebują. To jest najważniejsze, bo chodzi o dzieciaki.
Super, dziękuję Ci bardzo i powodzenia w dalszym dniu.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję.
Ze mną są dwie wolontariuszki. Po prawej stronie moje kto jest?
Waneska.
A po mojej lewej?
Zuzia.
Powiedzcie nam, dziewczynki, ile macie lat i dlaczego tutaj przyszłyście?
Mam 8 lat i jestem tutaj, bo zbieram pieniążki dla chorych dzieci.
Ty również?
Ja mam 7 lat i przyszłam na Wielką Orkiestrę.
Super! Bawicie się tutaj super?
Tak.
A podobają wam się makijaże, jakie macie wykonane?
Aha.
Dziękujemy. Będziecie za rok?
Tak.
Ty również?
Witam, mam na imię Sylwia. Po raz drugi rok z rzędu jestem uczestniczką w wolontariacie w Centrum Schiedam. Mieszkam nieopodal, bo jakieś 200 metrów. Moją rolą jest przyjmowanie pieniędzy od osób, którzy nie mają gotówki i płacą kartą. Podczas licytacji, podczas innych płatności, podczas... No jak nie posiadają gotówki, wszyscy są kierowani do mnie.
Czy jest duże zainteresowanie licytacją?
Uważam, że jest bardzo duże. Ludzie mają bardzo otwarte serca i wszyscy są bardzo chętni wydawać jak najwięcej pieniędzy po to, żeby pomóc dzieciom.
Czy możesz mniej więcej wymienić, jakie przedmioty są na licytacji?
Są naprawdę rozmaite. Po kalendarze, po różne bony do fryzjera oraz nagrody główne jak kask, rowery, mały cross dla dzieci oraz wiele innych.
Super, ślicznie dziękujemy i mam nadzieję, że zostaniesz z nami i będziesz nas wspierać.
Na pewno widzimy się za rok. Siema!
Siema. Powiedz mi, co tutaj robisz?
A przyszedłem pomóc, nazbierać trochę pieniędzy dla dzieciaków i się przy tym dobrze bawić.
Okej, a teraz powiedz coś o sobie. Jak masz na imię i ile masz lat?
Ja nazywam się Maciek, mam 28 lat.
Basia i Ola. Razem gramy tutaj już drugi rok w punkcie medycznym. I oczywiście standardowo przedstawiamy dzieciom i oczywiście dorosłym resuscytację krążeniowo-oddechową. 30 uciśnięć, 2 wdechy, przypominam. Jak również mamy dzisiaj pomiar ciśnienia i wszystkie nowinki medyczne. Tak.
Proszę, możesz powtórzyć?
Oraz pokaz pozycji bezpiecznej.
Jeszcze udało mi się złapać w tym momencie pokojowy patrol. Siema, powiedz mi, jak długo tutaj jesteś?
No tutaj dokładnie to jestem od 9 nad ranem.
Okej, powiedz mi, ile masz lat, jak masz na imię, dlaczego się stało tak, że jesteś tutaj z nami?
Mam 23 lat, nazywam się Janek i no jestem tutaj ze względu na husarię.
Na husarię, czyli jesteś w tym klubie motocyklowym.
No właśnie teraz chyba sobie zasłużyłem na dołączenie, jeżeli dobrze zrozumiałem.
O, to super! W takim razie ci gratulujemy. Czy będziesz z nami za rok?
No taki mam zamiar, jak będzie husaria, to ja na pewno też będę.
W takim razie wielkie siema dla całej Polski.
Dziękuję, siema.
Chcielibyśmy się ciebie zapytać, co tutaj robisz? Przede wszystkim, jak masz na imię?
Dzień dobry, jestem Honorata i gotuję dla wszystkich od prawie 5 lat. Robimy własne wyroby, wędliny, kiełbasy oraz kilka miesięcy temu dostaliśmy pozwolenie jako pierwsi Polacy mamy destylarnię swoją.
Arek, Arkadiusz Jurka.
Co więcej, powiedz mi, dlaczego w ogóle tak się stało, że tutaj jesteśmy?
No dlaczego? No musi się tak dziać, musimy się integrować wszyscy razem. Tym bardziej, że jesteśmy za granicą. No więc ogólnie no, życie to nie jest tylko spanie, praca i tak dalej. Trzeba coś robić i dla siebie, i dla ludzi. Ja myślę, że jeżeli pomagamy komuś, pomagamy w tym momencie konkretnie dzieciom i tak dalej, no pomagamy w jakiś sposób też samym sobie.
Z roku na rok, czy jest nas więcej, mniej? Jak to wygląda w takich statystykach, powiedz?
No u nas akurat, ja mogę powiedzieć, za sztab w Schiedamie, no to już jest 9. rok. Bywało różnie, no ale ostatnie parę lat jest coraz, coraz więcej. Rozbudowujemy się, jak widać. Przychodzi coraz więcej ludzi. Wolontariuszy przybywają coraz więcej, coraz więcej ludzi chce pomagać, młodych ludzi. Ja pamiętam czasy, kiedy orkiestra się zaczynała, jeszcze w Polsce, kiedy się jeszcze, nie wiem, organizowało przyczepy jakieś od traktora, na tym się zapraszało zespoły, gotowało grochówę na dworze i to była orkiestra. No, w tej chwili to wygląda inaczej, no ale też jest coraz lepiej. No, czuć to ciepło, czuć tych ludzi, którzy chcą. Ja osobiście widzę ogromną pracę ludzi, wolontariuszy, którzy to nie jest przygotowanie tylko od 2 dni, to jest przygotowanie, prawda, cały rok.
No i no serce rośnie, jak się widzi się dookoła ludzi, którzy pomagają.
Widzi się dobro wokół. Która teraz witam z Kuchni Polskiej. Tutaj pod namiotami mamy kogo?
Anetę.
Jest pani wolontariuszem od lat ilu?
Pierwszy raz.
Ale proszę się nie wstydzić, to jest coś pięknego, że pani dla nas pomaga.
Ale od wczoraj już jestem, pomagam i teraz już będę co rok pomagała.
A proszę nam powiedzieć, co tutaj za pyszności dla nas przygotowaliście?
Tak, grochóweczka, petarda, sałateczki, krokieciki, kiełbaski, szaszłyki, bigos, kawa, ogóreczek. Co duszę zapragnie?
Czyli wszystko to, co najbardziej lubimy. W takim razie proszę powiedzieć, czy będziecie u nas za rok?
Tak, oczywiście.
A czy te panie z tyłu na pewno pomagają?
One tu nawet nie odchodzą na 5 minut.
Dzięki serdeczne i siema. Proszę mi powiedzieć, czy smakuje przede wszystkim?
Oczywiście, no przede wszystkim polskie, dobre, <laughs> nasze, nasze. I najważniejsze, że jesteśmy właśnie nasi z nami.
Czy często pani uczestniczy w tego typu imprezach?
No bywam, to jest już chyba 7. raz jest na Schiedamie. Ja mieszkam kupę lat w Holandii, jak jestem w Polsce, mam okazję w Polsce uczestniczyć, uczestniczę.
Wspaniale. Czy będzie pani z nami za rok?
Oczywiście.
Marzena.
I Justyna.
Powiedzcie mi, drogie panie, co wy tutaj sprzedajecie i dlaczego?
Sprzedajemy misie, torby na zakupy, kalendarze.
No sprzedajemy to po to, żeby wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Czy długo już z nami uczestniczycie?
Nie, my pierwszy raz.
Pierwszy rok.
Ale to jest coś wspaniałego. Mam nadzieję, że nie ostatni.
Nie, na pewno nie.
Nie, na pewno nie.
Czyli będziecie z nami za rok. Więc wielkie siema. Siema!
Siema!
W tym momencie właśnie zaczyna się nasze światełko do nieba, które zaczynamy muzycznym bardzo akcentem i zapraszamy was z nami. Co mogę powiedzieć więcej? Idziemy sobie świetną ulicą po Schiedamie. Zobaczcie, jaki jest spokój, jak nasi rodacy się wspaniale potrafią bawić z tyłu, których możemy zobaczyć w namiotach, które są pierwszy raz w tym roku zorganizowane. Zobaczcie, w jak pięknym składzie potrafimy się tutaj znaleźć i złączyć dla dobra naprawdę innych potrzebujących ludzi. Nieważna jest odległość, ważne jest to, że jesteśmy razem. A teraz zapraszam wszystkich na zobaczenie światełka do nieba. Pozdrawiam.
When you see something certain to tell you, confusion has its cost. Love isn't lying, it's loose in a lady who lingers, saying she is lost and joking on hello. They are two alone, they are three together, they are four each other.